Hej, cześć, witajcie z tej strony The Beko Boy dwa tysiące cztery. Dzisiaj, tak jak obiecałem, umieszczam film z aplikacją GoPro Quik w wersji trzynaście, trzynaście jedenaście. Tak ta aplikacja e, ma wersję. E, pokażę Wam ponowne oprowadzenie po aplikacji, jak ta aplikacja się prezentuje. E, mam moją kamerę GoPro Hero dziewięć Black, włączam ją aktualnie. Zostanie ona włączona. Pokażę Wam ten sam proces, który pokazywałem Wam w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wraz z systemem iOS czternaście dwa. Aplikacja będzie prezentowana na systemie siedemnaście pięć jeden iPadOS, yy, wydany dwudziestego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Trzy. Powiadomienia. Zegar pierwsza zero trzy P M. Nagłówki. Kontenery. Szybkość mówienia osiemdziesiąt procent. siedemdziesiąt siedem, sześć, sześć, pięćdziesiąt pięć procent. T V. Ust. Strona jeden z dwa. Stron. H. GoPro Quik.
Otwieram sobie GoPro Quik, ale zanim ją otworzę, opowiem Wam o okienku Make a Most of Your Shots, którego nie zobaczycie, e, tutaj po otworzeniu aplikacji, ponieważ zostało założone konto w aplikacji, a jeśli mamy założone konto w aplikacji, niezależnie jaką metodą, czy Apple'a, czy przez e-maila, czy przez numer telefonu, czy przez Microsoft Exchange, czy przez Facebooka, no już to okienko znika.
Stuknij dwukrotnie.
Wtedy przy Make a Most of Your Shots możemy wybrać, e, czy mamy się zalogować, czy kontynuować jako gość.
Use GoPro Quik. GoPro Quik. Przycisk.
Sync.
Introducing albums.
I tu mamy, e, przedstawiamy albumy, to jest już od wersji jedenastej aplikacji, jeśli się nie mylę.
Organize your photos znak plus videos and back them up to the cloud. Device Hot New Album Album Media Studio.
Icon.
GoPro.
Nas interesuje GoPro. Kiedyś było Mural Media Studio GoPro Image.
Cameras. Nagłówek.
Gdzie podrapię się? Dobra.
A D D Camera. Camera Image.
Dominic Hero nine Black. More options. Hero nine Black. Status underscore B L E. Image forty-three, four, fifty-two percent. Scan for new footage. Button.
Gdybym to kliknął, to bym przeskanował kamerę w poszukiwaniu nowych plików. Jeśli by nowe pliki występowały, byłby komunikat o treści This GoPro has new footage, download i pod tym przyciskiem był download i moglibyśmy ściągnąć te pliki. Wtedy by nam się pokazywał postęp ściągania plików.
five gigahertz Wi-Fi. Button.
pięć gigaherców Wi-Fi, nie mieliśmy tego, to się dopiero pojawiło w wersji dwunastej.
View media button. Auto upload but power button. Enable preview settings button.
Activate to dismiss pop-up window. Przy.
Kiedyś było double tap to dismiss pop-up window. Kiedyś tak mówiło, jeśli pamiętacie.
Done. Przy. Camera preferences. Setup. Nagł. Voice control. Voice control. Przełącznik. Wyłączone. Voice control language. B E P S. Kopca. Let's. Quick capture. Camera podkreślenie. Let's. Camera podkreślenie group podkreślenie.
Kiedyś był sam L E D, teraz jest L E D S.
Quick capture. Camera podkreślenie group podkreślenie setup. Quick capture. Przełącz sześćdziesiąt procent.
Quick, Quick Capture to jest y, gwałtowne wywoływanie migawki.
pięćdziesiąt pięć. Default preset. Auto off. Screen saver rear. Screen saver front. Front display. Screen lock. Camera podkreślenie. L C D brightness slider. siedemdziesiąt osiem procent.
Kiedyś było osiemdziesiąt procent, po wersji bodajże jedenastej się u mnie to zmieniło na siedemdziesiąt osiem procent.
Regulacja. Aby zmienić wartość. Orient siedemdziesiąt osiem procent. Orientation. G P S. G P S. Language. Anti-flicker. Video compression. Max lens mod. Max lens mod. Set date and time. Delete. Delete last file. Delete all files from S D card. Camera info. Nagłówek. Version. Locate camera. Locate camera. Przełącznik. Wyłączone. Loca. Version. Camera. Version. Camera podkreślenie. Version. Locate. Locate. Camera status. B cztery level. Camera podkreślenie. B cztery level. S D card capacity. Video on card. Video time remaining. Video on card. dwadzieścia. Video time remaining. czterdzieści trzy. czterdzieści osiem. Photos on card. zero. Photos remaining. tysiąc czterysta czterdzieści siedem. Photos rem. Fo, video, video, S, C, M, active, active, activate to dismiss pop-up win. C M.
Take picture button. Zaznax on. Start recording video button.
Tu mamy
Auto upload button.
chyba po lewej stronie.
five gigahertz Wi-Fi button.
Nie, wyszło nam z tego. No i tutaj o problemie chcę opowiedzieć, jaki spotkał wersję trzynaście jedenaście. Nie można już eksportować hurtem plików z GoPro, tak jak to było w wersji dwunastej, jedenastej, dziesiątej i tak dalej. A że ja korzystałem z wersji dziesiątej, później była wersja jedenasta, nie, przepraszam, dziewiąta, jedenasta, dwunasta i trzynasta. No to w wersji dziewiątej, jak wszyscy użytkownicy pamiętają, e, wchodziło się w media, następnie wybierało się u góry przycisk Select, zaznaczało się e, filmy z danej daty, następnie na dole pojawiały się takie przyciski jak Delete, Share, e, Create Edit e, i Export. W wersji dwunastej aplikacji eksport uległ zmianie, został przeniesiony na górę obok przycisku Select, jeśli wybraliśmy Select.
I co ciekawe, w wersji trzynastej przycisku eksport już nie ma nigdzie. Już Wam pokazuję
Studio.
dokładnie o co chodzi.
Media.
Media.
Settings. Przycisk.
I tu mamy na górze zamiast Select Settings, Up, Cloud, Tablet,
Up. Przycisk. Slow. Przycisk. Tablet. Przycisk.
Sync underscore loading underscore outside. Sync underscore loading underscore inside. Button.
ładowanie, e, ładowanie w środku i ładowanie na zewnątrz.
Pri. dwudziestego ósmego marca. dwa, jeden, jeden, zero, jeden, zero, dwa, zero.
No jak sami widzicie, mamy tutaj pliki wideo. E, przycisk Select został przeniesiony na dół sam i teraz zlokalizowanie go
Media. Albums. Select. Przycisk. Select.
tu.
Przycisk.
Trzeba...
Checkbox off. Przycisk. Przycisk. WhatsApp. Przycisk.
I patrzcie.
Checkbox off. Sat. Przycisk. Sat. dwudziestego dziewiątego marca. Przycisk. Checkbox off. Przycisk. Pri. dwudziestego ósmego. dwa, siedem, jeden, dwa, jeden, pięć, zero, czterdzieści jeden.
Tak. I patrzcie, te pliki, które mieliśmy wcześniej, one się już nie pokazują. Pokazują się te pliki, które zostały wyeksportowane na iPadzie.
jeden, jeden, dwa, tri, dwa. Checkbox off. Przycisk. Sat. Checkbox. Przycisk. WhatsApp. WhatsApp. GoPro. Wideo. Al. Select bell. Cancel.
Musimy dać cancel.
Przycisk. Cancel.
I żeby wyeksportować teraz wideo,
Settings. Przycisk. Up. Slow. Tablet. Pri. dwudziestego ósmego. dwa, jeden, jeden, zero, czterdzieści sześć.
trzeba na przykład kliknąć tu.
Z. It's arrow left. cztery of dwa. It's media. It's export. Mod. It's export U S.
Tutaj trzeba dać.
Przycisk.
Save plus share.
Save. Share to. Save to phone. Save. Share. Create. GoPro A.
Sh- create GoPro nine image. Continue button.
Share this procent mał. Media saved. Headkey to got it. Przycisk.
Trzeba tu dać got it. I tak już przy każdym, i tak już przy każdym pliku, który mamy na kamerce.
Sześć It's arrow left. Przy.
Przy każdym. To jest żmudna praca, GoPro nam to skutecznie utrudniło. Jeśli wybierzemy select, a pojawią nam się te pliki, po prostu nie pojawi nam się it's checkbox off, tak jak to było wcześniej. Już Wam pokazuję. Tylko muszę najpierw, tylko muszę najpierw zlokalizować te guziki, co tu jest bardzo trudne i żmudne.
Play. Przycisk. It's arrow left. It's arrow.
O, poczekaj.
It's arrow left. It's arrow.
It's arrow left.
Settings. Stu, studio. Media. Albums. Select. Przycisk.
Klikam select.
Select. Przycisk. WhatsApp. Przycisk. It's przycisk. It's box. Sat. Dwu, przycisk. It's pri. Dwa, dwa, jeden, jeden, zero, zero, czterdzieści jeden, zero, czterdzieści sześć, Z. Przycisk. Checkbox off. Przycisk. Mon. dwudziestego czwartego marca.
Z, Z, jeden, dwadzieścia, przycisk.
Jak tu nam się pojawia X checkbox off,
Przycisk, przycisk, chat, X box off, przycisk. WhatsApp, WhatsApp, GoPro, wideo, al.
to tak to jest jakby się te, kamer- te pliki z kamery
Videos, GoPro, WhatsApp, WhatsApp, przycisk. X box off, przycisk.
e, pojawiły, to tak jakbym zaznaczył przycisk cancel.
Przycisk, WhatsApp, WhatsApp, GoPro, wideo, al, select, cancel, cancel, przycisk. Cancel.
I tu się właśnie pojawiają i tak jak się pojawią te pliki, gdy ja e, kliknę przycisk export, jest taka sama sytuacja, niezależnie czy kliknę przycisk select, czy e, nie.
Settings, przycisk, pięćdziesiąt pięć procent.
I nie można tutaj wyeksportować plików, tylko jest e, share, e, edit,
Select, przycisk,
o tu
Nogi bolą od stania.
select.
select,
Przycisk.
patrzcie, select,
Dziesięć minut stoję.
Album button.
album
Mon, zero,
i tu mi przeskoczyło.
Album button. Make edit. Make edit button.
I tu tylko te dwa guziki. Nie ma już e, create, share link, share, export. Nie ma. Nie ma.
jeden, trzy.
To wszystko. Widzimy się w kolejnym odcinku na kanale. O ile, jeśli uda mi się go wyeksportować, bo mam dla was przygotowany single item test, który wczoraj nagrałem z Aquatechem w roli głównej. Wyszła z tego wielka katastrofa i muszę wam to pokazać. No także trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w następnym odcinku, o ile on będzie. Cześć.
Kończymy?
Mhm.